Cześć, jestem Natalia, a jacht, który widzicie za mną, to Sztorman. W tym odcinku nie ma Bartosza, bo się uczy.
Dzisiaj do pomocy na Sztormanie przyjechała Hania i Ola. Dziewczyny zmieniają się na zmianę, albo szlifują kadłub, albo szlifują listewki listwy odbojowej.
Cześć, jestem Hania, przyszłam tutaj w ramach pomocy, bo muszę zaliczyć wolontariat. Jest świetnie, świetnie się bawię, jedliśmy pyszny obiad i był spaghetti, więc polecam.
To ja jestem Ola i tak, jest świetnie, pogoda jest świetna i od kilku godzin szlifuję to listwę właśnie.
Listwę. Na dole jest całkiem wesoło, a ja na górze zaczynam szlifować pokład. Używam do tego szlifierki taśmowej i tam, gdzie żelkot jest kropowaty, wyprowadzam go na gładko, żeby można było go pomalować. Spora część prawej burty jest już zmatowiona, zostały trudno dostępne miejsca, które dokończymy później. A teraz Hania zaczęła przygotowywać kopertę, usuwa z niej starą farbę i żelkot. Potem ją zmatowimy i będziemy mogli pomalować. Na Sztormana przyjechała druga zmiana, dziewczyny właśnie idą na pociąg. A do nas dołączyła Agnieszka i Leon. Leon zabiera mi drabinę i będzie kończył tam, gdzie dziewczyny nie sięgały. Zostałem odcięty od świata, nie mam jak zejść, muszę skończyć. Pierwszy dzień nowego odcinka przebiegł całkiem owocnie. Prawa burta jest już przygotowana do malowania. Jest zmatowiona. Leon zaczął lewą burtę. W sumie nie wiem, jak mu poszło, zaraz pójdę sprawdzić. Na górze pokład też jest już od dziobu częściowo wyszlifowany. I co jeszcze? Kolejna listwa odbojowa jest wyczyszczona i jest ładna czerwona mahoniowa. W sobotę na Sztormanie zaczęliśmy w 5 osób. Leon kończy szlifować lewą burtę, Agnieszka kończy usuwać farbę z pokładu. Natalia zaczyna ostatnią listewkę, usuwanie lakieru z ostatniej listwy odbojowej. Sebastian czyści kopertę, a ja zaraz zaczynam szlifować pokład.
Dzień 450 zdzierania farby z pokładu. Dalej jest super?
Genialnie.
Sebastian dzielnie opala kopertę. Jak idzie? Ciężko, ale idzie. Ciężko, ale idzie. Po długich bojach Agnieszka skończyła opalać farbę już na całym pokładzie Sztormana. Teraz szlifujemy pokład cały czas, robię to ja z Leonem. I strategię mamy taką, że duże powierzchnie płaskie robimy szlifierką taśmową, natomiast mniejsze miejsca, gdzie nie wchodzi szlifierka taśmowa, szlifujemy oscylacją, natomiast ranty i wszystkie rowki szlifuję szlifierką kątową z tą drucianą nakładką, której używałem przy czyszczeniu chociażby sufitu. Jest niedziela rano, na Sztormanie kończymy szlifować pokład. Leon już zaczął szlifować oscylacją nadbudówkę. Agnieszka wydłubuje przekładkę spod listwy odbojowej, która jest już zdjęta. A Sebastian dalej szlifuje, w zasadzie jeszcze zdziera farbę z koperty i potem będzie ją szlifował i będzie gotowa do malowania. W końcu zmierzyłem się z armaturą. Mam już wyciętą jeden wylot wody z kokpitu od strony podwodzia. Teraz będę wycinał drugi i będzie trzeba kupić taki element i wpasować go razem z zaworami, tak żeby wszystko było szczelne i bezpieczne. Ci się podoba inna praca niż zdzieranie farby?
Jest świetna. Nareszcie widzę postępy w pracy.
A co teraz robisz?
Teraz szlifuję tę farbę, którą właśnie... Znaczy nie szlifuję tak konkretnie farby, szlifuję pokład, bo po zeskrobaniu farby niestety on był pełen różnych nierówności. A żeby go pomalować, on musi być gładki, żeby to wszystko ślicznie wyglądało.
Wyprowadzam łuczki z ręki, ponieważ szlifierka oscylacyjna nie dochodzi do takich kątów i zostają tam jakieś nierówne krawędzie, a ręka ludzka, ładny łuk, jakby dużo lepiej to idzie po prostu tym sposobem.
Sebastian ma już prawie całą kopertę zdartą z farby i za chwilę będziemy ją szlifować oscylacją.
Nadeszła ta chwila, pokład jest już przygotowany, gotowy, wyszlifowany. Okienka są zamaskowane i za chwilę będzie kładziona pierwsza warstwa czerwonego podkładu epoksydowego.
No, malujemy już prawie na gotowo to czerwonym epoksydem, no bo wcześniej był szpachlowany, tutaj widać, nie wiem, czy będzie widać na nagraniu, ale widać na balaście, że jest jakby położona szpachla, jeszcze nie jest to pomalowane, tutaj już było zeszlifowane i teraz to kładziemy mniej więcej na gotowo, żeby było ładnie.
A ja w tym czasie kładę pierwszą warstwę lakieru na listewkach mahoniowych. W tym odcinku to już wszystko. Dzięki za oglądanie.
Jeśli wam się podobało, dajcie łapkę w górę, subskrypcję i walnijcie dzwoneczka, żeby być na bieżąco z powiadomieniami o nowych filmach.
Podczas szlifowania szlifierką taśmową, zwaną potocznie czołgiem, doszedłem do pewnych wniosków, że jest to w sumie proces podobny do wychodzenia na spacer z jamnikiem, ponieważ cały czas ciągnie i hałasuje.